Szczęść Boże, dzień dobry, cześć, witam w kolejnym odcinku naszego młodoprogowego vloga. W tym czasie, w którym chyba każdy z nas został młodym na progu. No bo staliśmy na progu swoich domów i większość z nas nie wychodzi, a młodzi poniżej osiemnastego roku życia nie mogą opuszczać domu <clears throat> bez towarzystwa dorosłych. Obiecałem, że w tym odcinku opowiem, o czym jest książka, którą piszę. Gdyby chcieć w trzech słowach scharakteryzować to, o czym piszę tę książkę, to jest to książka o wizji, książka o doświadczeniu i książka o marzeniach. I teraz krótko chcę powiedzieć, co to znaczy. To jest książka o wizji, dlatego że Młodzi na Progu to przede wszystkim wizja. Zanim powstały jakiekolwiek materiały, podręczniki, strona internetowa, była wizja. A jak mówi nasz przyjaciel, jeden z inicjatorów programu Młodzi na Progu, ksiądz Artur Sepioło, wizja to jest proste marzenie, które pociąga serce. I rzeczywiście tak jest, że ta wizja kiedyś pociągnęła także moje serce. Jej początki zostały mi przekazane przez Janusza Kasperczyka, też jednego ze współautorów, który wprowadzał mnie do pierwszej parafialnej ekipy Młodych na Progu przy parafii Świętej Anny w Bytomiu. W tej też parafii powołaliśmy do życia pierwszą wspólnotę młodych wyrosłą z programu Młodzi na Progu. I tam razem z młodymi, ze wspólnotą dorosłych Szkoły Nowej Ewangelizacji uczyliśmy się, jak ma wyglądać budowanie domu dla młodych w Kościele. Od szczegółowego wyjaśnienia tej wizji rozpoczynam moją książkę. Chciałbym, żeby dotarła ona do każdego, kto ma w ręce podręcznik Młodzi na Progu, żeby zanim zaczniesz prowadzić spotkania dla młodych, rozumiał, z jakiej wizji one wyrastają. Wizja jest niezwykle ważna. Jeżeli masz wizję, potrafisz działać w każdych warunkach. Wizja to nie jest schemat, to nie jest konspekt. Często padają względem mnie pytania, jak mam to zrobić, jeśli nie mam salki, moja parafia to siedem wiosek, dzieci dojeżdżają do odległych szkół. To są realne trudności, ale jeżeli znasz wizję, nie jesteś przywiązany do jednego modelu działania. Możesz ją realizować w różnych warunkach. Jeżeli zaś nie znasz wizji, ty i twoi ludzie pogubią się, bo będziecie coś robili, ale nie będziecie wiedzieli, dlaczego jest tak, a nie inaczej, dlaczego macie to robić. To jest też książka o doświadczeniu. Wizja ma swoją praktyczną realizację i poczułem, że będzie ważne, żeby to opisać. Im dłużej piszę, tym bardziej rozumiem, że nie da się zawrzeć naszego doświadczenia w tekście, ale można przynajmniej próbować je przybliżyć. Widzę, że jest tak, że mimo, że spędzamy często całe dnie na formacji uczniów, spotykamy się z księżmi biskupami, z innymi księżmi, ze świeckimi, prowadzimy kursy, warsztaty, szkolenia, ciągle pojawiają się bardzo szczegółowe pytania o szczegółowe rozwiązania. Próbuję więc w książce opisać krok po kroku każdy element budowania domu dla młodych przed i po bierzmowaniu z konkretnymi przykładami. Jak znajduję współpracowników, jak formuję animatorów, jak prowadzę modlitwę, Jak głoszę Ewangelię na spotkaniach, jak zakładam wspólnotę. Mam nadzieję, że to będzie zachęcające dla innych. Nie chodzi o to, żeby kopiować, każdy ma swoją drogę, ale żeby była to inspiracja i też pokazanie, jak można coś zrobić. No i to jest książka o marzeniach. Wizja ma to do siebie, że ciągle się rozwija. Jest ciągle coś przed nami. Patrzymy przed siebie i widzimy, że są takie rzeczy, które trzeba fizycznie wykonać. Łatwe do przewidzenia, ale trudniejsze do wykonania. Jak na przykład wydanie formacji dla wspólnot. Są też takie, które są rzeczywiście przed nami. I takim marzeniem jest prawdziwy, rzeczywisty dom, w którym moglibyśmy realizować tę wizję, którą, jak wierzyliśmy, otrzymaliśmy w Kościele od Pana Boga. Niedługo, w następnym odcinku opowiem, odpowiem na pytanie, w jakim celu powstaje ta książka, a później także dla kogo jest przeznaczona. Życzę Wam zdrowia, spokoju w tym trudnym czasie, żebyście też widzieli, w jaki sposób Bóg działa często niewidocznie i też doświadczali tego, w jaki sposób Bóg teraz chce działać w Twoim sercu. Zostańcie z Bogiem.